Dominika, hamuj, tam ludzie są! Panie! Ole, <laughs> panie! Czekaj! Kurde mać! O! O! <coughs> Ile kurzu! O! O! Siema, rozpoczynamy nowy tydzień, więc wjeżdżamy z nową promocją na kołowrotki z Prologica i SavageGeara. Dwa w cenie jednego kołowrotki, promocja dalej trwa. Ale do tego dorzucamy wam żyłkę.
Łupanie!
Żyłkę tak wymierzyliśmy, żeby jedna szpula weszła na dwa kołowrotki, także myślę, że tyle z gadania. Andrzej, zostaw żeż tego kebaba, chodź tu chłopie, no! Pierwsze zamówienia wpadają. Dawaj, no!